Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie przesadzimy młode olbrzymy srokacze czarne, bo mają już ponad 8 tygodni. Miałem je przesadzić, ale postanowiłem, że nagram odcinek. No a że trochę czasu nie miałem, więc trochę im się przedłużyło siedzenie z matką. A więc tak, myślę, że przesadzimy sobie tam maluchy, bo kalifornijskie czarne już mi się sprzedały. Więc przesadzimy sobie je znowu. Samiczka niech tutaj sobie siedzi na miejscu i za jakieś 3-4 tygodnie będziemy próbować ją puszczać znowu do samca. A jeżeli ktoś by był zainteresowany właśnie kupnem tych młodych, no to piszcie na Messengerze lub na Instagramie. Jak kto woli, linki są podane w opisie. Ojejku. Więc jak kto woli. A jeżeli nie wiecie, jak do mnie pisać, no to wpadajcie na przykład na moją grupę i napiszcie, że chcielibyście się ze mną skontaktować. Wtedy ja będę wiedział, o co wam chodzi, a jeżeli nie, no to po prostu możecie zobaczyć, kto jest administratorem grupy. No i wtedy wszystko będziecie już mieli jasne. No bo jak zobaczycie, kto jest administratorem grupy, no to wtedy będziecie mnie widzieć. No i wtedy możecie pisać, tylko mówię, wysyłki są wstrzymane, a chyba że ktoś chce, żeby trzymać je wam do końca września. No to nie wiem, jak chcecie, ale wiadomo, cena będzie wyższa, tak tanio nie będzie, więc to też zależy od was. A tak z innej beczki, no to mogę powiedzieć, że małe zmiany w hodowli są. Coś tam się dzieje. No i u baranów też niestety coś się stało. No smutna wiadomość, no bo niestety padł nam ten samczyk, co był tutaj, czyli od Jakuba Lisoty. No nie mam pojęcia, dlaczego padł, po prostu były gorące dni, ale następnego dnia było już w miarę chłodno, że można było wyjść nawet z bluzą na dwór. No i rano jak przyszedłem, to było jeszcze ok, a potem wieczorem no już leżał samczyk sztywny, nie mam dlaczego, nie wiem dlaczego tak się stało. No mi jest trochę szkoda, no bo fajny też się zaczynał robić. No a tu niestety taka lipa, więc też trochę słabo. Myślę, że kupię następnego sobie samczyka od Tomka Drwala, no bo ten samczyk jest po prostu zarąbisty. Jak widzicie, na pyszczku taki fajny znaczek mu się też robi. No i głowa, te uszy, To po prostu przebijają wszystko. Więc myślę, że we wrześniu z tymi wysyłkami, jak będzie można, to coś tam od niego sobie zakupię. Te samiczki sobie niech jeszcze na razie razem siedzą. O, jak sobie leżą fajnie. Myślałem nawet, żeby rozsadzić te srokacze, ale potem jakbym chciał je złączyć czy coś takiego, no to taka trochę też lipa, bo potem by się gryzły i tak dalej. A na razie jak siedzą razem, no to niech sobie siedzą. No i tak u tych maluchów też wszystko w porządku. Myślę, że też jakiś niedługo odcinek powinien wpaść. Myślę, że za jakiś tydzień będziemy też już sobie próbować tą samiczkę zakocić, bo minęły już 2 tygodnie, odkąd były rozsadzone maluchy, więc troszkę to minęło. No i co, myślę, że na ten odcinek by było wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Zobaczyliście, co się mniej więcej dzieje w mojej hodowli, więc jakieś zyski, jakieś straty są. No tego samczyka szkoda mi, bo znowu coś będę musiał kombinować, szukać. Wiadomo, no trochę tego czasu też to zajmie. No więc tak też będę musiał trochę poszukać. No i co, myślę, że następny odcinek prawdopodobnie będzie z wykotu samiczki kalifornijskiej czarnej, którą przed chwilą widzieliście. A następnym to już zobaczę, może będzie coś, odcinek z baranów, bo już też mnie męczycie, żeby nagrać coś z tych baranków. No zobaczę, jak to wszystko będzie się działo, no i jak będę miał czas. No dobra, no to co, dzięki za obejrzenie, cześć.